Mhm. Czyli powinniśmy e, zrobić tak, że jeżeli czujemy się nie najlepiej, to warto zacząć od tego testu, o którym Pan wspomniał, prawda?
Przy, przy tak, przy objawach infekcyjnych, przy gorączce w pierwszej dobie, czy po pierwszej dobie warto jest ten test zrobić. Jeżeli on nam wyjdzie dodatni, to wtedy trzeba się niezwłocznie zgłosić do lekarza.
To wtedy niezwłocznie się zgłaszamy do lekarza.
Tak, czy to w formie wizyty osobistej, czy to w formie teleporady, jedno i drugie jest dobrym rozwiązaniem.
Mhm. Okej, czyli, bo tak patrzę pod swoim kątem oczywiście, czyli jakby czuję się, zaczynam czuć się słabo, jadę do apteki, kupuję test. Czy jest ten test taki, który pan trzy w jednym i on pokazuje.
Trzy w jednym, tak. On tam jest na kowida, grypę, R S V.
Mhm. Jeżeli nam wychodzi negatywny, no to staramy się leczyć sami do tej czwartej doby, natomiast jeżeli y, od razu wyjdzie test, no to tak naprawdę natychmiast udajemy się do lekarza, ponieważ szybka diagnostyka ułatwi nam.
Się zgłaszamy. Dokładnie. Szybkie włączenie leczenia ma tutaj znaczenie.
Mhm. Okej. Czyli proszę Państwa, już wiemy mniej więcej jak, jak postępować.